Różne, nie? Bo można je powtarzać sobie.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Tak, nie było on tamtego.
Kładziesz się na łóżku albo na dywanie. O. Patrz.
No zobacz.
Raz, dwa, raz,
No mówię, to proste.
To co robi nogą?
dwa, raz, o.
No to właśnie rób cały czas.
I podciągaj tu brzuch, będziesz, no.
O, tak, o, ten brzuch mi boli.
To jest jedno.
Widzisz?
Drugie, zobacz.
To samo ja ci pokazywałam.
Raz, dwa, raz, dwa,
Ale to samo ja mu pokazywałam.
A tego to nie zrobię.
raz, dwa.
Ale spokojnie.
No to zrobisz tak, o. Raz, dwa.
Tak to mogę.
O.
Takie jakie może.
Tak. Ile możesz?
Jedna do góry, druga do góry. Oddychasz. Raz, dwa, raz, dwa. Teraz ręce. To nad sobą z powrotem. Nad sobą z powrotem.
No, widzisz?
No.
Widzisz? I można, można.
Siedzisz sobie, siedzisz sobie i znowu tak jak tu. Raz, dwa, trzy. Do wyprostu. Raz, dwa, trzy. Widzisz? Ale tu ręce idą do góry, nie? Wszystko unosisz jak orzeł.
Wtedy brzuch się wnosi i po prostu nawet...
No, o. Zwykłe krążenia, zobacz, a takie oporujące.
O, widzisz?
Aż mi już ręce zaczynają boleć, bo tak jakbym miał hantle w ręku. O, bo ja sobie oporuję, utrudniam.
No. Bo do tyłu pan robi, a nie do przodu, widzisz?
Oddech, widzisz?
No tak, mogę. No mówię, 2, 3 razy.
Albo jedną do tyłu, a drugą do przodu, o, widzisz?
O, widzisz, albo do, tak, o.
I na zmianę. Już jest inna koordynacja, nie?
Bardzo, spójrz się. To naprawdę są bardzo proste ćwiczenia.
Widzisz?
Naprawdę.
Proste, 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 proste. I teraz odwrotnie, patrz, już jest inaczej. Inne mięśnie włączasz. O, raz, dwa, trzy.
No, widzisz. Widziałeś?
Wplatasz ręce, o.
No tutaj to nie zrobi pewnie tak.
Odpoczywasz i raz, dwa. No ile możesz? Możesz tyle, no to tyle.
Nie, on ma nieładno tą rękę, te palce takie.
No to palce sobie ćwicz, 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 przekręcaj, nakładaj.
No mówiłam od samego początku, ćwiczyłam.
Bardzo dużo kombinacji tutaj ruchowych można zrobić.
Ach.
Tylko musisz chcieć.
Otóż to.
I zobaczysz, że co tydzień będziesz o tyle sprawniejszy.
A to jest dużo w twoim wypadku.
O troszeczkę podniesiesz, o nie możesz tak, ale zaczniesz robić i za 2 tygodnie będziesz już tak podnosił.
O tak. Oczywiście, że tak.
I już jest sukces o te 2-3 centymetry.
Chodziłeś, jeździłeś do szpitala do Ameryki, no to ćwiczyli z tobą przecież też to samo.
No.
I nie robili taki, wiesz, tamtego, ale takie jak pan pokazuje.
Proste, zwykłe te.
Tak.
Opierasz się z tyłu nogę sobie, o tak podtrzymać kilka sekund. Rozluźnić. Dwie, o, rozluźniasz, patrz, i brzuch pracuje teraz.
Wszystkie mięśnie, tak.
Łydki się rozluźniają, o. Fajne ćwiczenie.
Tak, tak. No przecież to...
Zapobiegasz żylakom tu.
No widzisz.
Aż piesek się patrzył.
Dawaj, dawaj.
A co ty tam masz? <laughs> Co ty tam masz?
Kostkę ma.
Co ty tam masz? Dawaj kostkę.
Dawaj kostkę. No, ćwiczy ze mną.
<laughs>
Jeździ, ćwiczy. Razem ćwiczymy w lesie,
Dobra.
W lesie?
w parku. Na każdym parkingu ćwiczymy. Nie tracimy czasu.
No widzisz.
Na parkingu się zatrzymuję i ćwiczę.
Co na to policja?
Słucham?
Policja?
Co na to policja?
Ale co pan robi jak Tak, jak nie umie, to nie ćwiczy.
A policja się przygląda. No.
<laughs>
Pyta się, jaką jogę pan ćwiczy, bo ja robię takie dziwne ćwiczenia, a inni to robią tak raz, dwa, raz, dwa, a ja sobie takie różne robię, o.
No to joga.
No, jaką jogę pan ćwiczy? Hatha jogę czy jogę jakąś tam atlantycką? Ja mówię, polskie ćwiczenia robię, europejskie. Głową krążę sobie spokojnie w jedną, w drugą, szyja się rozciąga, tylko nie chaotycznie.
No tak, no nawet tu właśnie siedzisz przed telewizorem, możesz o, no. Nie, nie, delikatnie tylko trzeba.
Spokojnie, wolniutko, nie śpiesz się. Zobaczysz, w ładny taki rytm wejdziesz, to wygrasz.
A mówię, dopiero masz 40.
Zaraz wartości nabierzesz, sam siebie pokochasz bardziej, powiesz, ale jestem sprawny. A byłem mniej sprawny.
A mówię, straszny masz nadwagę. No masz 100, 115 kilo.
No, ale to jest do zrzucenia. Ja też miałem, ja kiedyś ważyłem 130 kilo.
No proszę. No, no.
No to jest, był jeszcze grubszy, cięższy od niego byłem.
No ale...
Taki okrągły byłem, tylko że zawsze byłem sprawny.
No.
Bo zawsze ćwiczyłem, dbałem o to.
No właśnie.
Salta robiłem po 3 z taką wagą.
No nie da rady wszystkiego zrobić, ale jakby tak pomału, pomału, to byś wszystkie można.
No. Tak, od zaraz zacznij. Obiad już jadłeś?
Tak, jad, jad, jad.
Już. No to jak odpoczniesz chwilę, będziecie w domu, to już sobie parę ćwiczeń zrób.
Tak.
Ale my nie jesteśmy stąd.
Ale spokojnie, no nie, ale to...
A to robisz wszędzie. A ja jadę do Słupska i w Słupsku ćwiczę.
Tak. No właśnie.
Bank zamknięty, a ja wchodzę na schody banku, poręczę i robię sobie fitness klub tam.
No tak, no przecież...
Kamera mnie łapie pewnie.
No to najwyżej złapie, to jest co, ojej.
Bo jakiś wariat tutaj był w sobotę, a ja sobie poćwiczę.
Tak. A to się nie ma co patrzeć źle.
<laughs> Jak jadę do miasta Łodzi, to się 4 razy zatrzymuję i ćwiczę.
Tak, i poćwiczę. Tak, no i dobrze.
Jakiś park widzę, las, ona idzie na spacer, też ćwiczy, a ja sobie ćwiczę.
No i słusznie, widzisz.
Tu nie ma, że nie stąd jestem. No to właśnie teraz ja też nie jestem w domu, a ćwiczę w pracy. I teraz pojadę do domu, będę w domu ćwiczył, bo zanim wejdę na taras, to mam drążek i się już tam pobujam na nim,
No widzisz. Tak.
Podciągam.
powiszę.
No widzisz.
Nie tracę czasu.
No widzisz. I w wieku takim.
I nie narzekam, że o, nie mam tu sali gimnastycznej, to tu jest tu i teraz, to jest moja sala gimnastyczna.
No. Tak.
Taki taboret może być moim hantlem, zobacz, tylko prosto staję, o, oj. Raz, dwa, raz, dwa. 10 razy powtarzam. Raz, dwa, zobacz, tułów prosto.
O, zobacz, tułów, ale żeby się, ale wszystkie mięśnie pracują.
No. Tak, i barki nawet, i kręgosłup.
No, tak, dokładnie. Widzisz, o to chodzi. I cały czas o to chodzi.
I zostawiam go, o, i prościutko.
No widzisz, o.
To nie to, że on nie jest w domu, to on nie ma, bo on nie jest stąd.
Tak, ach, tak.
No ja ćwiczę wszędzie, gdzie stanę.
Można wszędzie.
Zaraz będę jechał na stację benzynową, zanim się samochód zatankuje, to ja będę sobie parę ćwiczeń robił.
No pewnie, że tak.
A co z psem?
Oj sobie pójdzie.
Ona ze mną wszędzie jeździ i też ćwiczy.
A. Do domu chodziłem wpuszczają czy nie?
Rozciąga się, wyciąga. Słucham?
Do domu chodziłem wpuszczają czy nie? Do domu.